Dlaczego bierzemy na siebie ciągle więcej i więcej? Skąd się bierze ten przymus bycia wszystkim, dla wszystkich? To nie tylko kwestia obowiązków. To jakiś wewnętrzny system przekonań, przez który wiele obowiązków dokładamy sobie same. Często uciekamy w ten sposób od ciszy, która się pojawia, kiedy próbujemy odpocząć. A w tej ciszy czasem nagle dopada nas poczucie winy i wymyślamy kolejne zadania, bo odzywa się twój wewnętrzny krytyk, który mówi: chcesz odpocząć? Jesteś leniwa, bezużyteczna, a w ogóle to zasłużyłaś na ten odpoczynek? Czy można coś z tym zrobić? Tak, od tego ciężaru możesz się uwolnić. I nie rzucając wszystkiego z dnia na dzień, a jedynie zmieniając mental, sposób myślenia. Wiem, bo sama żyłam w za dużo ponad 20 lat, nosząc w głowie to, co muszę, powinnam, ile trzeba i jak trzeba to zrobić. Dopóki się dowiedziałam, że nie muszę.